Halo?
Halo, dzień dobry.
Kto ze mną rozmawia?
Patryk Dębiński. Rozmawiam z panem Dzikim Kotem?
Tak, tak.
Musi pan kogoś dla mnie zabić.
Kto to taki?
Jan Dąbkowski.
Kiedy mam go zabić i gdzie?
Najlepiej będzie tak czternastego lutego tego roku. Na polu przy lasku.
Ale tak dokładnie, niech pan powie.
Pole tam, gdzie wojsko ma zawsze ćwiczenia.
O której on tam będzie?
Tak od godziny czternastej do godziny piętnastej trzydzieści. A czym pan go zabije?
To jest tajemnica. To będzie kosztowało sześć tysięcy złotych.
A, dam panu po zabójstwie. Gdzie mamy się spotkać, żeby dać panu te pieniążki? I o której, kiedy?
Może w opuszczonym magazynie. W godzinach nocnych, dwa dni po zabójstwie. A, i też pamiętaj, przyjdź bez towarzysza.
No to do widzenia.
Do widzenia.
Halo, panie generale?
Halo?
Jeden z, naszych, jeden z naszych ludzi zginął.
Skąd?
Nie wiem, nie, nie wiem skąd, nie wiem jak.
A co wiesz?
Wiem tylko, że to musiał być snajper.
Znasz jego miejsce położenia?
Nie wiedziałem, gdzie był.
Wracaj tu szybko.
Okej, dobrze. Przybędę jak najszybciej.
Do widzenia.
No, widzę tutaj ranę postrzałową. Został zabity, widać, z broni dalekiego zasięgu.
Jaki kaliber?
Wygląda właśnie na jakąś taką ciężką snajperkę. Trudno określić, bo kula przeleciała na wylot i rykoszetem poleciała sobie dalej. Leży tutaj.
No, musiał zginąć z, może z dwie godziny temu.
No właśnie tak wygląda, że, że tyle godzin temu zginął. Mm.
Ciało jeszcze się nie rozłożyło.
Dobra, no to co, zabieramy go i... I tyle. I trzeba sprowadzić śledztwo.
Bierz za, bierz za nogi, ja za ręce.
Chwila, schowam telefon. Ach, moja komóreczka. Dobra. Ach.
Czemu trupy zawsze są takie ciężkie?
Nie wiem, bo trupy takie są. Podnoś go, a może... Czekaj, daj. Daj, daj mi to. Ale trup. Ech, chyba, chyba za, zadzwonimy po dźwig. Ech. Nie, dobra.
Przyda się dźwig.
Idę dzwonić po dźwig. No niestety. Wsiada pan. Chodź tu, kocie. Dzień dobry, ma pan pieniądze?
Mam. Przepraszam, że w reklamówce, ale musiałem, żeby nie robić pozorów jakiegoś człowieka złego.
No dobrze. Dobrze.
I tak ten kot panu tak łazi po tym aucie?
No proszę pana, tak, to jest mój kot. E, może pan, tak jak zna pan moją ksywkę, dziki kot. A więc lubię kot. Czyli rozumiem, że wszystkie już są pieniądze, tak? Całe sześć tysięcy.
Tak, całe sześć tysięcy złotych. O!
O, jeszcze tu widzę dobrze, tak. No chyba sześć tysięcy tu jest. Już proszę pana, ten koleś, którego pan kazał zabić, już on nie żyje, leży martwy sobie, a może już go zabrali. Yy, no, yy, tak.
A czym pan go zabił, jeżeli pan może powiedzieć?
Dobra. No, zabiłem go, no, no, dobrze, już nie będę zdradzał. Snajperką, chce pan to fifi? Yy, no, yy, snajperką go zabiłem, nie wykryło z czego. Ciało wykryli, ale ja jestem bezpieczny, nie powinni mnie namierzyć, wie pan?
No, podoba mi się, że ten kot siedzi na moich kolanach.
No proszę pana.
Proszę go najszybciej zdjąć.
To jest mój kot, proszę pana, do widzenia. Dobrze. O, zostań kocie, tutaj dobrze.
No.
Hmm, kot jest w aucie. Bo, się pieniądze mu rozsypały.
Wysiadł kot ze mną.
Panie, zostaw pan mojego kota. A idź pan, on i tak do mnie przyjdzie.
Dobra, zgodnie z panem generała ruszamy na niego i musimy zrobić tak, żeby nie trafił i po prostu, no wiesz, pokonać, pokonać go.
Dobrze.
Idziemy. Podaj się!
Zostawcie mnie!
Nie wstawaj.
Zostaw mnie! Mam rodzinę, dzieci!
A co jak zabijesz go po raz dwa? Ja nie mam ręki.
Co ja tu robię?
Siadaj.
Gdzie mnie niesiesz?
Proszę wejść.
Dzień dobry.
Co ja tu robię?
Jest pan przesłuchiwany.
Ale w jakiej sprawie?
Zabił pan naszego człowieka.
Proszę pana, nikogo nie zabijałam. W ogóle co to za oskarżenia? Nic ja tutaj co, kiedy, co, gdzie i jak.
Proszę pana, czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku o godzinie czternastej dwadzieścia jeden zabił pan naszego człowieka.
A jakie macie dowody? Nie macie żadnych dowodów, nic.
Mamy dowody.
Jakie?
Po pierwsze, widzieliśmy pana, jak celował pan do innego człowieka. Po drugie, zostawił pan matę. Nie schował pan maty i nie wziął pan maty.
A skąd wiadomo, że to moja mata?
Bo widać tam odciski palców, nie miał pan rękawiczek. A że odciski palców na pana snajperce były takie same jak na macie, to wiadomo chyba, czyja to mata i czyja to snajperka.
Ale czyje odciski?
Pańskie odciski.
Aha, ale niby skąd ta snajperka teraz, że co, że no...
Pan celował do kogoś. Nasz agent, ten co pana wprowadził.
Mhm.
Nasz świetny agent został już, dostał order. Widział i złapał pana, jak pan celował do innego człowieka. Postrzelił pan naszego człowieka jeszcze Saszę, tak zwanego.
Mhm.
No.
No to może już tak, przypomina mi się, ale co niby zamierzacie ze mną zrobić?
A to zależy, czy pan się przyzna, czy nie.
O. No to przyznaję się, bo nie będę tutaj już mm, utrudniał sprawy, bo wiem, że już i tak widać, stąd się nie wydostanę.
Nie. Czyli... Ee, zasada dwieście dwadzieścia jeden. Aresztować jego.
Ale co, co, że... Co niby gdzie?
Aresztować jego.
Ale że... Proszę mnie zostawić, proszę pana. Zostaw mnie!
Wychodzi pan.
Jestem niewinny.
Co ja tu robię? Gdzie ja jestem w ogóle?
Jest pan w naszym areszcie.
Nie wygląda to jak areszt.
Ale jest pan w naszej dwupiętrowej piwnicy.
Po co ta lampa?
Aby panu przeszkodzić, żeby pan się źle czuł. Bo wiadomo było, że pan pięć...
Ale co, już wszystko wam powiedziałem, nic więcej nie wiem.
Ale chcę uzgodnić jeszcze to, bo pan się przyznał.
Tak.
To ja pana nie mogę zabić. Ale zabił pan naszego człowieka.
No nie może mi pan, nawet prawo panu nie pozwala. Co z tego?
No właśnie, zabił pan naszego człowieka. Ten człowiek był...
Odsiedzę swoje i będzie dobrze.
Nie, nie odsiedzi pan. Pan nas wsadzi do więzienia, więc nie mogę tak.
Jak ja was nie wsadzę do więzienia? Za co?
Pana przetrzymujemy nielegalnie.
Mhm, czyli nie jestem w areszcie.
Jest pan tutaj w jakim jakby areszcie. Bo nikt po pana nie przyjdzie. Nikt pana...
Cześć!
Uff, jak długo miałem czekać? Wiesz co, odwiąż mi nogi.
Już.
Dziękuję. Do zobaczenia. Kiedy indziej. Witamy w wyciętych scenach!
Na blopersa?
Wycięte sceny.
Że oceniano trupie.
Cisza.
Nie wierzę, że on zdychał.
No ja, ale ja nie wiem, ja to po prostu stoję.
Okej, czekaj. Chyba...
Taką scenerię, taką jak na Karaibach sobie, że pod palemką siedzisz.
Hmm? Chyba dobrze, o.
Halo.
A jeszcze. Halo?
Mikrofon włączony?
O tak, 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 właśnie.
Taki drineczek.
czternastego luty, tak. Halo, Dziunia. A, już się nagrywa.
Wycięte sceny.
O!
Siada pan.
Na ulicy Gapińskiego pięć pięć. Na ulicy.
Musi pan.
Aha.
Kot, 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 kot!
Boże! O Jezusiu! O Panie!
Co wy zrobiliście?
O ludzie!
Był pan na polu pana Edzia. Rolnika pana Edzia.
No dobrze, ale...
Poczekaj. <laughs> To też Edzio.
Bum, bum, bum! A... A.
To może potwierdzić. Żona, dziecko, sąsiad.
Nie mam żadnych nikogo w domu.
<laughs> Nie mam żadnych. Kto pan rzucił to? Nie, tam.